Macie odpowiednio dużo pary, żeby wejść w ten weekend? My, jak co tydzień, przygotowaliśmy dla Was skrót wydarzeń w Elblągu. Zapraszam do oglądania i koniecznie do korzystania. Kto nie lubi szybkich samochodów? Wyścigi, emocje i rywalizacja. Doświadczycie tego w piątek i w sobotę w godzinach od jedenastej do dziewiętnastej w ogrodach, bo powstanie tu największy w Polsce tor wyścigowy Slot Cars. To będzie siedemdziesiąt metrów wspaniałej zabawy i doskonała okazja do tego, by zmierzyć się ze znajomymi, czy też pokazać partnerowi, kto jest lepszym kierowcą. A najważniejsze, zabawa będzie zupełnie darmowa. Udział może wziąć każdy bez względu na wiek. Co dwie godziny do wygrania będą bony podarunkowe do ogrodów, a najszybsza osoba zdobędzie nagrodę główną, czyli zestaw cyfrowy toru Slot Cars o wartości tysiąca złotych. No to jazda do ogrodów. To ostatni moment, by poczuć się jak elblążanin z początku lat sześćdziesiątych, który na przykład po raz pierwszy zobaczył rozświetlone neonki na Syrena. Finisaż wystawy. Idzie nowe. Elbląg w dekadzie lat sześćdziesiątych odbędzie się w piątek o godzinie osiemnastej w Elbląskim Muzeum. A dzień później, to jest w sobotę, o godzinie dziesiątej w Ratuszu Staromiejskim odbędzie się konferencja poświęcona tematowi przemian naszego miasta. Dowiecie się także, jaką rolę odegrało muzeum w kształtowaniu Elbląga. Wstęp na wydarzenie jest oczywiście wolny. O Elblągu, ale z lat osiemdziesiątych mówi także wystawa Bogdana Kilińskiego, dostępna właśnie w Bibliotece Akademii Nauk Stosowanych. Wystawa pod nazwą Portret Miasta dostępna jest w sobotę w godzinach od ósmej do czternastej oraz w tygodniu. W sobotę wstąp na giełdę birofilii. Wszystkie gadżety związane z tym złotym trunkiem, to jest kapsle, podkładki, etykiety, kufle, a nawet zapach chmielu znajdziesz w tę sobotę w godzinach od siódmej trzydzieści do trzynastej w kawiarni u aktorów. Kto chce posłuchać o sportowych wydarzeniach? Słyszę, że wszyscy. No to idzie, idzie pod Beskidzie. Bielsko-Biała. A jak pójdzie naszej Olimpii? Tego dowiemy się w sobotę o godzinie trzynastej na Miejskim Stadionie. Ale po meczu się nie rozchodzimy, tylko idziemy w kierunku hali M O S. Bo tu w sobotę o godzinie osiemnastej Silvant Handball Elbląg zmierzy się z zespołem Wybrzeża Gdańsk. Oprócz sportowych emocji będzie także strefa z darmowymi przekąskami, strefa zabaw dla dzieci, czy też strefa dla dorosłych z innymi specjałami. Oprócz tego każdy z Was w przerwie meczu może wziąć udział w konkursie z nagrodami. Widzimy się tutaj na hali M O S w sobotę.
Zapraszamy do Biblioteki Bulaj na sobotnie warsztaty. O godzinie dwunastej warsztaty pod nazwą Słoneczna Nić Losu, czyli o sposobach na trudne sytuacje. Spotkanie przeznaczone jest dla dzieci od szóstego roku życia. A o godzinie szesnastej będzie małe wielkie święto, czyli uczta społeczna dla dorosłych z muzyką na żywo, poczęstunkiem i miłymi rozmowami. Aha, ważna sprawa. Na obydwa spotkania w Bibliotece Bulaj obowiązują zapisy. Jedna z najdłuższych tras, bo prawie siedemdziesiąt kilometrów, będzie celem niedzielnej miejskiej wycieczki rowerowej. Uczestnicy pojadą na Malborską Śluzę Rakowiec. Start niedziela, godzina dziesiąta, spod napisu Elbląg. W niedzielę o godzinie siedemnastej w Bibliotece Elbląskiej odbędzie się niezwykły muzyczny spektakl narracyjny pod tytułem Tkaczka chmur. Jest to impreza przeznaczona dla wszystkich widzów już od piątego roku życia, ale obowiązują zapisy. A na zakończenie weekendu czeka nas zakończenie wystaw w Galerii L. Finisaż wystawy Mail Art oraz wystawy Mutants odbędzie się w niedzielę o godzinie szesnastej w Galerii L. I tym akcentem finiszujemy nasz skrót wydarzeń w Elblągu. Ale nie ma co płakać, jak ta wierzba. Wrócimy do Was już za tydzień z nowym skrótem. A tymczasem dajcie znać, co Wy będziecie robić w ten weekend. Wszystkiego dobrego. Cześć!